Zadanie 21 wrzesień 2022. Dany jest trójkąt ABC o bokach długości 6, 7 oraz 8. Oblicz kosinus największego kąta tego trójkąta. Zapisz obliczenia. W zadaniu mamy obliczyć kosinus największego kąta, ponieważ nie wiemy, jaki jest to trójkąt, patrząc na jego boki 6, 7 i 8, czy jest ostrokątny, rozwartokątny, czy też prostokątny, więc dla dowolnego trójkąta używamy twierdzenia kosinusów znajdującego się na stronie numer 15, czyli tego twierdzenia używamy dla dowolnego trójkąta. Dla dowolnego trójkąta. Zrobimy sobie taki szkic trójkąta. No nie wiemy, jaki to trójkąt jest, to narysuję tradycyjny A, B, C. Niech tutaj będzie 8, 6, 7. Największy kąt trójkąta znajduje się naprzeciwko największego boku, czyli najdłuższy bok to 8, czyli największy kąt będzie naprzeciwko najdłuższego boku. Jeśli alfa, naprzeciwko alfa jest A, tu niech będzie B, a tu będzie C. Czyli jeśli chcemy alfę, z alfą jest powiązane A, czyli używamy pierwszego wzoru. Oczywiście moglibyśmy to inaczej oznaczyć, ale my zrobiliśmy w ten sposób. Więc używamy następującego wzoru. A do potęgi drugiej, B do drugiej, dodać C do drugiej, minus 2bc razy cosinus alfa. No i podstawiamy w miejsce A 8 do drugiej, B wstawiamy 6 do potęgi drugiej, w miejsce C 7 do drugiej, odjąć 2 razy B, czyli razy 6, razy C, razy 7 i razy cosinus alfa. No teraz potęgujemy. 8 do potęgi drugiej to 64, później mamy 36, dodać 49 minus 84 cosinus alfa. To teraz nie wiadomo, czyli to całe przerzucamy na stronę lewą ze zmianą znaku, czyli 84 cosinus alfa, bo to jest ze sobą wszystko. Przepisujemy 36, dodać 49 i przerzucamy 64. Z lewej strony bez zmian 84 cosinus alfa. Tu gdy dodamy i odejmiemy, otrzymamy 21 i dzielimy przez 84, żeby uzyskać sam cosinus alfa. Zapisujemy to w postaci ułamka. Jeszcze da się to skrócić przez 21, to w liczniku 1, w mianowniku 4 i dostaniemy, że cosinus największego kąta trójkąta wynosi 1/4.